Mgła unosi się nisko, słońce budzi las. Dziś wyruszamy po świeczki, bo Halloween trwa. Na starym pomoście skrzynia rybaka lśni, w środku mała iskra, pierwsza świeczka dziś. Na leśnym cmentarzu błyszczy kolejny ślad, pod liśćmi kolejna, już mamy ich skład. Tung krzyczy z daleka, jeszcze jedna tu. Świeczki zebrane, ruszajmy więc po słodki. Uuu. Halloweenowy event dziewięćdziesiąt dziewięć nocy trwa. Świeczki, cukierki, zabawa co dnia. Zapalasz przed domem, a z mroku wychodzi blask. Zaczyna się zabawa.
Więc chodź, to nasz czas. Noc zapadła, to już czas na przygodę.
Pukam do drzwi.
I dynia spada mi na głowę. Nie wiem, co się dzieje, widzę tylko połowę. Tunga zmieniło w żabę i odebrało mu mowę.
Nie poddajemy się. Kolejny dom już blisko. Zapalam świeczkę, wokół błyska wszystko. Drzwi się otwierają, a tam cukierków grad. Śmiech niesie się po lesie, Halloween dalej trwa. Halloweenowy event dziewięćdziesiąt dziewięć nocy trwa. Świeczki, cukierki, zabawa co dnia. Zapalasz przed domem, a z mroku wychodzi blask. Nagrody zdobywamy, baw się z nami tak. Wracamy do bazy przez ciemny las.
W torbach cukierki, to był piękny czas.
Śmiech niesie się echem, gdy mijamy krzak, a z tyłu coś szumi, to nie tylko wiatr.
Głodny jeleń zrywa się, by dogonić nas.
Tung krzyczy, a ja śmieję się, ha!
Uciekaj.
Biegniemy przed siebie, już widać nasz dom. Z cukierkami w dłoniach kończy się ta noc. Halloweenowy event dziewięćdziesiąt dziewięć nocy trwa. Świeczki, cukierki, zabawa co dnia. Ogień przy bazie znów wita nas. To koniec przygody, lecz zacznie się znów za jakiś czas.